Witajcie poligamiści, z tej strony Paweł Winiarski, Polygamia kropka p l. Mamy dziewiątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku, za oknem jest już ciemno, przyszła więc pora na dniówkę. Pewnie zastanawiacie się, gdzie siedzę. Otóż mm, tajemnicę rozwieję od razu. Siedzę na miejscu Konrada Hildebranda. Na pewno uda mi się dzięki temu powiedzieć jakiś śmieszny dowcip. Albo się nie uda, w związku z powyższym, że mamy już humorystyczny akcent za sobą, przejdźmy do notek, które pojawiły się na serwisie, a mamy już nowy rok, więc tych notek pojawia się coraz więcej, branża trochę odżyła. Zobaczymy, jak będzie dalej. E, Niedawno pojawił się niezbędnik autora gier. Jeśli interesowaliście się kiedykolwiek e, kwestią game devu, kwestią tworzenia gier, pomysłów na tworzenie gier, koniecznie zapoznajcie się z tym tekstem. Jest tam parę ciekawych rzeczy, które naświetlą Wam trochę cały ten proces. Cały czas na serwisie żyje temat gry roku. Niedługo już zbliża się finał. Dowiecie się za jakiś czas, jaki tytuł zgarnie tę e, nagrodę, jaki tytuł według nas, Was i mm, całej branży jest najciekawszym tytułem ubiegłego roku. E, podsumowaliśmy trochę przewidywania, mm, które w zeszłym roku publikowaliśmy na serwisie. Mamy taką magiczną kulę, w której wróżymy sobie z fusów, jakkolwiek dziwnie i głupio to brzmi. Naszą naczelną wróżką jest Piotrek, ale nie tylko o jego przewidywaniach, e, nie tylko jego przewidywania pojawiają się w tekście. Koniecznie sprawdźcie. Część rzeczy się sprawdziła, część nie. Są tam oczywiście również wasze przewidywania, wasze komentarze i jak sami zobaczycie w tekście, kilkoro z was trafiło w dziesiątkę. Poruszyliśmy temat mm, okradzionej użytkowniczki mm, Xbox Live. Microsoft zrobił najwyraźniej wyjątek. E, Troszeczkę sprawa pewnie przycichnie, bo mm, użytkowniczka Xbox Live, której zniknęły nie tylko pieniądze, ale również konto, e, konto odzyskała. Część pieniędzy, ponad trzysta dolarów, również pojawiło się z powrotem na koncie. E, Mamy nadzieję, że jeżeli ktokolwiek inny padł ofiarą mm, wszelkich włamań, będzie mógł kiedyś liczyć na e, podobne traktowanie, może również w Polsce. Pojawił się na serwisie fajny film, w którym po raz kolejny zagraniczni autorzy pokazują wpadki w grach. Jedne ciekawsze, drugie mniej, na pewno bardzo humorystyczne, warto na nie rzucić okiem. Jest tam sporo motywów, fragmentów z Halo Reach, także ja byłem bardzo uradowany, a dzieje się tam dość wiele, szczególnie przy dość ciekawej inwencji mm, graczy albo przypadkowe sytuacje się tam też również pojawiają. Koniecznie zobaczcie. Konrad wrzucił arcyciekawy film trwający ponad godzinę. Jeśli kiedykolwiek interesowaliście się samolotami bojowymi, jak się je włącza, kilku graczy postanowiło spróbować w jednej z gier symulacyjnych odpalić taki samolot. Czy im się to udało, czy nie, pewnie niewielu z Was wytrzyma do końca filmiku, także nie będziemy spoilować. Koniecznie zobaczcie, bo doskonale dzięki temu widać, jak niektórzy ludzie mocno w temacie pasji traktują elektroniczną rozrywkę. Pojawił się na serwisie ciekawy tytuł darmowy, który możecie sprawdzić bezpośrednio z naszej strony. Jest to w pewnym sensie symulator syzyfowego wtaczania głazu pod górę, symulator Prometeusza. Nie będę zdradzał więcej. Przeczytajcie notkę, zobaczcie grę. Na samym początku, czyli na końcu dniówki, na początku dnia, jakkolwiek bezsensownie to brzmi, pisaliśmy również o Diablo trzy. Zachodni wydawcy rzekomo znali datę premiery. Miał to być, jeśli dobrze pamiętam, luty. Oczywiście okazuje się, że Blizzard dementuje. Nikt nic nie wie, nie wiemy, kiedy zagramy w Diablo. Ja jako konsolowiec od dobrych kilku lat mam cichą nadzieję, że moim kolegom z redakcji, którzy grają na pecetach, ich komputery już nie starczą na Diablo trzy i będą rzewnie płakać. Ja będę się rzewnie cieszył, o ile tak można powiedzieć. Piotrek ma Maka, więc też się będzie cieszył, że inni nie będą mogli grać. Mamy nadzieję, że wy będziecie mogli grać. Ja nazywam się Paweł Winiarski. To była Dniówka. Trzymajcie się, hej!